Witajcie! Jesteśmy uczniami klasy śpiewu Szkoły Muzycznej drugiego stopnia imienia Czesława Niemena we Włocławku. Najważniejszą dla nas lekcją w ramach czteroletniej nauki jest śpiew. Na lekcjach uczymy się i doskonalimy specjalną technikę śpiewu klasycznego, operowego. Bardzo ważnym elementem sztuki dobrego śpiewu jest dykcja, czyli poprawne i wyraźne wypowiadanie słów, zarówno w trakcie śpiewu, jak również w codziennej mowie. W ostatnim czasie szkoliliśmy tę umiejętność w oparciu o tekst baśni Piękna i Bestia, na podstawie którego oparty został scenariusz naszej prezentacji. Posłuchajcie efektów. Życzymy miłego odbioru. Piękna i Bestia. Dawno, dawno temu w małym miasteczku żył staruszek o imieniu Maurycy. W okolicy znano go jako wynalazcę przedziwnych urządzeń, które konstruował latami w swojej pracowni. Maurycy miał piękną córkę, Bellę, prawdziwą pociechę swojej starości. Ulubionym zajęciem Belli było pielęgnowanie róż w przydomowym ogrodzie i czytanie książek.
Kochany ojcze, nad czym tak pracujesz?
To będzie wynalazek mojego życia. Teraz nie mogę jeszcze nic powiedzieć.
Och, tatusiu, wiesz, w miasteczku mówią, że nie pasujemy do innych mieszkańców. Ja za dużo czytam, a ty ciągle przesiadujesz w swojej pracowni.
Nie martw się, córeczko. Już wkrótce będziemy mogli zacząć zupełnie inne życie. Zaprzęgaj konia Filipa. Wyruszam na jarmark ze swoim nowym wynalazkiem.
Do widzenia, tato. Powodzenia!
Co ci przywieźć, córeczko, z podróży? Piękną suknię, a może korale?
Ach, tato, ty wiesz, że najbardziej ucieszy mnie twój szczęśliwy powrót do domu.
Już wiem. Z pewnością ucieszysz się z jakiejś nowej odmiany róż. Tak, kupię ci róże.
To rzekłszy, dosiadł konia i ruszył na jarmark.
Las stawał się coraz bardziej gęsty i coraz bardziej mroczny. Gałęzie poruszane wiatrem wydawały dziwne dźwięki. Z głębi lasu dochodziło złowrogie wycie wilków.
Koniku, jedź szybciej. Musimy jak najprędzej opuścić ten okropny las. Przed nami jakieś wielkie okute wrota. A dokąd one prowadzą? Uff, jak ciężko je uchylić. Szybko, wilki są tuż, tuż.
Niestety, w tym momencie konia Filipa zaczęła gonić wygłodniała wataha wilków. Biedny pogalopował przed siebie.
Mój biedny konik, co z nim będzie?
Tik, tak, tik, tak, tu jest obcy, tu jest obcy.
A kto to taki? A kto? Sss, muszę trochę mocniej zaświecić. Hej, płomyczki, więcej światła, światła.
Skąd przybywasz? Kim jesteś? A może napijesz się aromatycznej herbatki?
Przedmioty, które mówią. A to dopiero dziwy. Nawet ja, wynalazca, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Mam na imię Maurycy. Zbłądziłem w ciemnym lesie. Uciekałem przed wilkami. Czy znajdę tutaj schronienie?
Proszę, oto herbatka. Cieszymy się, że w końcu ktoś nas odwiedził.
O, jaka piękna róża. Moja córka kocha te kwiaty. Czy mógłbym ją dla niej zabrać?
A kto wszedł do mojego zamczyska bez zezwolenia? Jak śmiesz dotykać tej róży? Zakłócasz mój spokój. Będziesz ukarany. Zamknąć go w zamkowych lochach.
Ja przepraszam, znalazłem się tutaj przypadkiem. Nie chciałem zakłócać niczyjego spokoju.
Zamknąć go! Nieprędko zobaczysz swoją córkę, ty wścibski staruchu.
Tymczasem Bella z coraz większym niepokojem oczekiwała powrotu ojca. Wychodziła przed dom, podlewała róże i popłakiwała przy tym cichutko. Nagle usłyszała tętet konia.
Co słyszę? Czy to Filip? Koniku, co ty tutaj robisz? A gdzie jest mój tatuś? Tak, tak, prowadź mnie do tatusia. Jaki ciemny i złowrogi las. Krzewy, zarośla, ogromne stare drzewa. A co to za wrota? Tato, tato, gdzie jesteś?
Spójrz, zegareczku, jaka śliczna. To ona, to ona, to na nią czekamy.
Urocza, ale czy na pewno ona nas uratuje?
Napij się herbatki, piękna dzieweczko. Jak masz na imię?
Jestem Bella. Czy widzieliście mojego tatusia?
Tik, tak, tik, tak, o, tak, o, tak, oto on, oto on.
Tato, jakie ty masz zimne ręce! Jaki ty jesteś blady! Chodźmy stąd jak najszybciej.
Bellu, uciekaj stąd. Proszę, uciekaj. Ja muszę tu zostać.
Kto znowu ośmiela się naruszać mój spokój?
Przyszłam tu po mojego ojca. Proszę, uwolnij go. On jest bardzo stary i schorowany. Jeśli chcesz, ja tu zostanę. Ale zwróć wolność mojemu ojcu.
Twój ojciec jest nikczemny. Chciał ukraść moją różę. Powinien za to ponieść srogą karę. Ale twój pomysł bardzo mi się podoba. Tak, to dobra myśl. Ty zostaniesz w zamku zamiast starca. Hej, staruszku, możesz wracać do domu. Twoja córka zostanie ze mną.
Mijały dni. Biedna Bella bardzo tęskniła za ojcem, domem i swoim różanym ogrodem. Godzinami wpatrywała się w piękną różę pod szklanym kloszem, która przypominała jej to wszystko, co straciła, a co tak bardzo kochała. Jedynie imbryczek, zegar i świecznik bardzo były zadowolone, że w zamczysku zamieszkała piękna dzieweczka.
Tik, tak, tik, tak, tak, lubię, tak, lubię, jak nam czytasz książki. Co nam dzisiaj przeczytasz, Bellu?
Dziś nie będziemy czytać. Dziś będziemy tańczyć. Wniesiemy trochę radości w te ponure mury.
To świetnie! Oświetlę salę balową.
Czy zauważyliście, że nasz pan jest ostatnio w doskonałym humorze? Nie krzyczy, złagodniał. Mam wrażenie, że jest pod twoim urokiem, Bellu.
A cóż to, moja śliczna panienka dzisiaj taka smutna? Czy źle ci tu z nami?
Ach, tak tęsknię. Dobrze mi tu z wami, ale cały czas myślę o moim biednym, starym ojcu. Może potrzebuje mojej pomocy?
Oto czarodziejskie zwierciadło. Gdy w nie spojrzysz, dowiesz się, co dzieje się w twoim domu.
Och, spójrz, jaki smutny jest mój ojciec. Popatrz, całymi dniami leży w łóżku.
Nie płacz, Bellu!
Pozwól mi odwiedzić mojego ojca. Jest chory, on jest ciężko chory. Potrzebuje opieki.
Tak się przyzwyczaiłem do twojej obecności w zamku. Wniosłaś wiele radości do mojego życia.
Proszę, on umiera. Pozwól mi odejść.
Dobrze, zgadzam się. Weź ze sobą zaczarowane zwierciadło, chociaż w ten sposób będziemy mogli się widywać. Nie zapomnij o mnie, piękna dzieweczko.
Dziękuję. Jesteś taki dobry.
I tak Bella powróciła do schorowanego ojca, by troskliwie się nim zaopiekować. Czasami zerkała do czarodziejskiego zwierciadła i sprawdzała, czy w zamku wszystko toczy się swoim biegiem. Niestety, mieszkańcy miasteczka dowiedzieli się, że w zamczysku żyje okropny potwór i postanowili go zgładzić. Gdy pewnego ranka Bella zajrzała do lustrzanej tafli, zobaczyła uzbrojony tłum szturmujący zamek. Czarodziejskie przedmioty, świecznik, zegar i imbryczek dzielnie stawiały czoła najeźdźcom. Bestia leżała w kałuży krwi na zamkowej posadzce. Dziewczyna postanowiła jak najprędzej ruszyć na pomoc przyjaciołom.
Nie umieraj!
Nie żal mi odchodzić z tego świata, kiedy ty jesteś przy mnie i mogę jeszcze raz na ciebie popatrzeć.
Nie odchodź, proszę. Nie opuszczaj mnie. Ja cię kocham.
Ja też cię kocham, Bellu.
Och, a cóż to się stało? Kim ty jesteś?
Jestem księciem, panem tego zamku. Wróżka zamieniła mnie w potwora.
Dlaczego tak cię skrzywdziła? Dlaczego skazała na te wszystkie cierpienia?
Byłem złym, samolubnym i zapatrzonym w siebie młodzieńcem. Moim ulubionym zajęciem było podziwianie w lustrze własnego odbicia.
Wróżka ukarała twoją próżność.
To nie wszystko. Miałem złe serce. Pewnej mroźnej nocy nie wpuściłem do domu starej żebraczki w łachmanach. Drażniły mnie jej łachmany. Nie obchodziło mnie, że może zamarznąć.
Nie wierzę. Na pewno pomogłeś tej kobiecie.
Nie, nie pomogłem. A żebraczka okazała się wróżką. Wiedziała, że w moim sercu nie ma litości. Za karę zamieniła mnie w ohydną, budzącą odrazę bestię.
Rzuciła też czar na całą moją służbę. Zostawiła mi zaczarowaną różę, która miała pozostać świeża do moich 21. urodzin. Powiedziała też, że jeśli do tego czasu nikt mnie nie pokocha, nigdy nie powrócę do swojej ludzkiej postaci.
Ja cię kocham, bo wiem, że się zmieniłeś i jesteś już innym człowiekiem. Masz czułe, dobre serce. Wiedziałam o tym już wtedy, gdy pozwoliłeś mi wrócić do mego chorego ojca.
Tak,
Prawdziwe piękno często jest ukryte. Musimy uważnie patrzeć, by je w innych dostrzec.